Bo nie umiem pryskać prawą ręką. Wyglądają w ten sposób. Uuu, hit! Właśnie tak, dokładnie w ten sposób. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem typu pół twarzy, czyli pół twarzy jakieś tam i pół twarzy jakieś tam. Tak wytłumaczyłam moją serię, świetnie, Aga, brawo. Dzisiejsze połówki zostały wybrane z Waszych komentarzy, bo dużo z Was proponowało, żebym zrobiła neon versus pastel. Tak, było bardzo dużo zapytań o to. Więc jak widzicie, przygotowałam sobie część neonową i tutaj znajdują się kosmetyki, które albo same w sobie są neonowe, albo opakowania są neonowe, bo czasami, wiecie, nie da się znaleźć jakiegoś kosmetyku w neonowym kolorze, na przykład bronzera neonowego. No, no nie. I mamy też stronę pastelową, która jak widzicie wygląda przepięknie, a szczególnie baza i cienie i w ogóle to wszystko wygląda tak cudownie. Naprawdę uwielbiam tą pastelową stronę, jest przepiękna. A więc zaczynajmy bitwę Neon versus pastel. Zacznę od takiego jakby nawilżenia twarzy i kocich kłaków na twarzy też. Na stronie neonowej użyję sprayu z witaminą B sześć od Urban Decay. I oczywiście spray sam w sobie nie jest neonowy, ale opakowanie jest. Tak jest. Dobra, postaram się zrobić tylko na pół twarzy. <laughs> Nawilżenia nigdy za wiele. Jak widzicie, w ogóle ukochałam sobie tą fryzurę i teraz pewnie się będę w niej pojawiać częściej, bo po prostu, nie wiem, tak mi się podoba, więc <laughs> wybaczcie, mam nadzieję, że Wam też się podoba. I teraz przechodząc do strony pastelowej, użyję sobie takiego przepięknego sprayu od Smashbox i to jest współpraca z jakąś dziewczyną chyba, w każdym razie to jest, wiecie, takie czarownice... <laughs> czarownicowe. No w każdym razie tu jest napisane Hood Witch. Love Ritual Primer Water. I to jest jaśmin i róża, więc jak to zrobić teraz, bo nie umiem pryskać prawą ręką. No dobra, zrobię to tak, będzie głupio wyglądało. Ten jest zdecydowanie bardziej mokry, ale ładnie pachnie. Wetrę też w szyję. I teraz przejdę do bazy. I po stronie neonowej mam tutaj taką bazę jakby, która przepięknie mieni się różnymi kolorami. To zresztą jest z tej samej serii co ta woda, tyle że tutaj zdecydowanie widać, że te odcienie są mocniejsze, są bardziej neonowe, bo jest taki niebieski, różowy i w ogóle. I to się nazywa Crystallized Shimmer Drops. I ja stwierdziłam, że użyję tego jako bazy, bo może będzie przebijało przez podkład i wiecie, da taki ładny kolor pod spodem. Uuu. O panie, będzie się błyszczało. Nie, nie na brew, nie na brew, brew nie do błyszczenia. No dobra, co mi szkodzi, nie, dam jeszcze trochę. W ogóle tutaj w kamerze ja widzę tylko, że to się błyszczy jak gdyby na niebiesko, a w opakowaniu, w butelce dla mnie najbardziej tutaj widać różowy, więc to jest bardzo ciekawe. O Boże, no dobra, jeżeli jakakolwiek baza miała być neonowa, to chyba właśnie to jest to. <laughs> O losie, to będzie grubo, słuchajcie, no ta strona to muszę przyznać, że będzie bardzo interesujące. No, Rzeczywiście, trochę jak czarownica, ej, ale powiem wam, że jak to się przykryje podkładem, to to może być naprawdę fajne. Ej, wyglądam teraz jak jakaś księżycowa wróżka. W ogóle co to jest? <laughs> Hit! I na stronie pastelowej użyję bazy od Urban Decay, to jest taka baza z różą też. I ona ma bardzo delikatny, taki różano-beżowy kolor, jak widzicie, przepiękny. Taki właśnie pastelowy. Mm, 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 mm. Wydaje mi się, że ja w tym momencie jestem bardziej fanką pasteli, może dlatego, że neony już bardzo mocno ograłam w zeszłym roku i teraz właśnie jakoś tak na wiosnę zaczęłam używać więcej pasteli i jakoś tak są mi bliższe na ten moment, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało pod koniec makijażu. Uuu, ta baza jest taka gładziutka. Chyba gotowe. To jest po prostu hit, ja nie mogę z tego. <laughs> Mam nadzieję, że dla Was to też tak mocno wygląda. I teraz przejdę do podkładu i jak wiecie, gdyby nie ma neonowego podkładu, na przykład albo pastelowego, czyli po prostu zwykły kolor, dlatego właśnie użyłam też tych baz, żeby one gdyby tutaj grały i wyjątkowo użyję jednego podkładu na całą twarz, bo po prostu nie ma tutaj żadnych takich możliwości, żadnego pola do popisu, więc użyję sobie po prostu podkładu od Tarte i mam nadzieję, że to będzie przebijało w ogóle przez ten podkład. Nałożę sobie trochę. I zobaczymy, jaka będzie różnica. Użyję sobie gąbeczki. No dobra, widać coś. Jest dobrze. Nie jest na szczęście tak mocno, jak to było po nałożeniu samej bazy, ale widzicie, że jest taka niebieskawa poświata, więc to dobrze, bo się będzie różniło z tą drugą stroną. I teraz rozprowadzę podobną ilość na drugiej stronie. Super, bo przynajmniej dzisiaj sąsiad zdecydował nie wiercić tym razem. Czy nie wiem, czy to tak będzie przez cały dzień, ale jak na razie jest cudownie i cicho. Okej, chyba podkład mam z głowy. Teraz czas przejść do korektora i tutaj też nie będzie zaskoczeń. Nie ma neonowego bądź pastelowego korektora, więc użyję sobie też jednego na całą twarz. I bardzo Was za to przepraszam, ale nie udało mi się znaleźć wszystkich kosmetyków. Nie ma też za bardzo neonowych, przynajmniej ja nie miałam neonowych bądź pastelowych opakowań, korektorów bądź podkładów, więc jakby wiecie. Tutaj sobie dam trochę na niedoskonałości, o tu, ale przy nosie. Okej. Bo jak na przykład robiłam takie makijaże, w sensie pół twarzy, pół twarzy, na przykład, nie wiem, błyszczące albo matowe, no to wtedy wiadomo, że był jakiś taki bardziej matowy podkład albo bardziej błyszczący, a tutaj średnio, bo już zrobiłam, słuchajcie, tyle tych filmów z połową twarzy, że już jestem w szoku. A wy cały czas macie pomysły, ja też mam jakieś pomysły, więc będzie kontynuacja na pewno.
Okej, i korektor skończony. Teraz przejdę do pudru i na stronie neonowej użyję takiego holograficznego pudru od N Y Xa. On właśnie ma podobny kolor jak miała ta baza, której użyłam na początku, więc wszystko się pięknie zgra. Wygląda on w ten sposób. Uh, właśnie tak, dokładnie w ten sposób. Nic to nie dało. Wysypałam trochę pudru na dekielek. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uh, dzieje się. I na czoło. Wow, jestem holo. Holo puder, proszę Państwa. A jeżeli chodzi o stronę pastelową, to tutaj użyję sobie bananowego pudru Too Faced i on ma właśnie taki, taki bananowy odcień pastelowy. Przetarłam sobie pędzelek i użyję tego samego na tej stronie. I w ogóle ten puder pachnie bananami, więc to jest hit. Tutaj i czoło. Mm, mm, mm. Gotowe. Nie wiem, czy tylko ja lubię ten dźwięk, naprawdę lubię tak podkreślać coś zamykaniem pudełka. Może to dziwne, może nie. I teraz przejdę do bronzera i jak już wspominałam, nie ma bronzerów w kolorach pastelowych bądź neonowych, więc pozwoliłam sobie po prostu pokierować się opakowaniami. Tak więc na stronę neonową będzie bronzer od Art Deco, który ma właśnie takie bardzo ładne opakowanie, a w środku wygląda po prostu tak, jak bronzer. I użyję sobie takiego okrągłego pędzelka. Głównie wezmę ten jasny, troszeczkę ciemnego, tak pomieszam te kolory. I spoko jest to, że cały czas ta baza niebieska i niebieski puder będą się tu przebijały, więc nawet jak właśnie jest coś takiego jak bronzer, co nie ma konkretnego koloru, to i tak spod tego bronzera będzie właśnie wystawał ten niebieski. Tak to rozkminiłam, bo ja się naprawdę zawsze staram, słuchajcie, przeglądam wszystkie kosmetyki, jakie mam, zawsze do tych właśnie makijaży pół twarzy albo innych challenge'y, żeby właśnie wybrać jak najlepsze rozwiązania, tak żeby, wiecie, żeby to był challenge, a z drugiej strony, żeby też był taki funkcjonalny, nie? Żeby na przykład nie wziąć sobie farby i po prostu pomazać po twarzy, tylko naprawdę chciałam, żeby to był makijaż, makijaż. O, wiecie, problem wziąć farbę i sobie pomalować po twarzy jakimkolwiek kolorem, ale problem jest, żeby właśnie zrobić normalny makijaż, który przy okazji właśnie będzie, będzie spełniał wymogi. O. I to było na tyle, jeżeli chodzi o stronę neonową. I na stronie pastelowej posłużę się bronzerem Hoola Light z Benefit, bo on jest taki jaśniejszy, bardziej właśnie pastelowy niż zwykła Hoola. I on będzie trochę jaśniejszy niż ten drugi. Właśnie ten Hoola Light jest bardzo dobry do jasnej karnacji dla blondynek albo w ogóle właśnie osób, które się za bardzo nie opalają.
I myślę, że pastelowa strona też jest skończona. I teraz czas na róże. I tutaj też przejrzałam całą moją kolekcję róży, żeby wybrać te najbardziej intensywne na stronę neonową. A więc zwycięzcy to z palety N Y Xa ten róż. Mhm, jak się go nałoży na palec, to jest taki mocno neonowy, o taki, mhm, jest to neon. I od Anastazji jest jeszcze taki róż. Ma no zdecydowanie inny odcień, no bo jest brzoskwiniowy, ale też jest zdecydowanie neonowy. I pomyślałam, że wiecie co zrobię? Że pomieszam oba, mimo że są to inne odcienie, to jak gdyby razem powinno stworzyć taką fajną, taką różowawą brzoskwinię, więc mega się zajarałam tym pomysłem. I zacznę sobie od tego. O, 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 mm, okej. Zdmuchnę troszeczkę. I teraz wezmę ten pomarańczowy. Zmieszam. Uuu, zobaczcie. O Boże, tego to jest dużo bardzo. Sobie rozłożę tak równiej może. Boję się. No, nowe policzki, here we go. Okej, lecimy z tematem. To jest intensywne. Mhm, mhm. Żeby nie było, że nie idę na całość w tych wszystkich challenge'ach, bo idę bardzo na całość, tak jak tylko mogę. Taki tam, wiecie, delikatny różyk na moją skórę. <laughs> O Boże, no dobra, ale teraz chyba czas przejść do strony pastelowej, bo tutaj już chyba nic więcej nie mogę dołożyć. I tutaj takim najfajniejszym pastelowym różem wydał mi się róż z palety Benefit, ale on jest dostępny też tak zupełnie oddzielnie. Ten, on się nazywa Dandelion. I to jest właśnie taki dosyć świeży, ale troszeczkę przygaszony, wiecie, taki po prostu pięknie pastelowy róż. Więc nałożę sobie go na inny pędzelek. Dandelion. Taki fajny, różowy, pastelowy. I on mimo tego, że jest pastelowy, to i tak daje taki dosyć intensywny kolor. W sensie, że widać, że on tu jest. No może nie tak intensywnie jak ten, ale jest. I gotowe. Róż mamy z głowy. I teraz czas na brwi. Na stronę neonową wybrałam produkty, które mają właśnie takie neonowe bądź po prostu kolorowe, intensywne opakowania, dlatego że ja nie mam w swojej kolekcji żadnych produktów kolorowych do brwi i ogólnie zwykle brwi nie są kolorowe, więc stwierdziłam, że po prostu zrobię je normalnie. Zacznę od kredki od Urban Decay i może sobie najpierw przeczeszę brwi i teraz zacznę wypełniać. Wiem, że chyba w zasadzie jedyną albo jedną z niewielu marek, która w ogóle robi kolorowe produkty do brwi, to jest Kat Von D, bo ona ma właśnie w swojej kolekcji takie pomady kolorowe do brwi, których ja niestety nie posiadam.
I teraz, kiedy to już mam wypełnione, wezmę sobie taki żel do brwi od Tarte, się nazywa Busy Gal Brows i ułożę sobie tym brwi, tak trochę je, wiecie, przeczeszę. Ok, i ta brew jest gotowa. I przechodząc do brwi po stronie pastelowej, tutaj też użyję dwóch produktów. Produktów od Anastazji, kredki i żelu. Zacznę sobie tak samo od kredki. Najpierw sobie wypełniam tak standardowo. I teraz czas przerzucić się na drugi produkt, czyli przezroczysty żel, którym ułożę niesforne włoski. Jest gotowe. I zanim przejdę do cieni, czas na bazy. I na stronę neonową wybrałam bazę od N Y Xa, dlatego że tak pięknie błyszczy. Bo nie ma kolorowych baz, a przynajmniej ja o nich nie wiem. Więc jeżeli ja o nich nie wiem, to znaczy, że ich nie ma. Więc wzięłam sobie trochę na palec i rozprowadzę na całej powiece. Bo jak wiecie, szykujemy się do naprawdę intensywnych kolorów. Okej, tu jest gotowe. I na stronę pastelową wybrałam tą przepiękną bazę od Too Faced. Nazywa się to Shadow Insurance i ma po prostu przepiękne pastelowe opakowanie. Ale kolor jak zwykle ten sam. Więc wyciskam troszeczkę. Uhuhu, upsi. I nakładam na całą powiekę tak samo. Jedyne, do czego się przydają te krótkie paznokcie, to do tego, że rzeczywiście mogę sobie coś robić na oku tak blisko kącika. Ale na przykład, żeby otworzyć jakieś opakowania czy coś, to długie paznokcie były idealne. Idealne. Dobra. Baza jest. Aż mi się oczy kleją. I to chyba znaczy, że możemy przejść już do oczu, czyli pewnie to, na co wszyscy czekali. Stwierdziłam, że najlepiej będzie zrobić bitwę Huda Beauty Neons versus Huda Beauty Pastels. Chyba nie ma lepszej, jak gdyby, lepszego połączenia do bitwy. Tak. I zacznę oczywiście od strony neonowej. Tu. Zacznę sobie od zielonej paletki i od razu przejdę do tego cienia. Tutaj nie będzie żadnego chodzenia na skróty, od razu idziemy z grubej rury, bo na tym oku muszę używać tylko neonowych odcieni, więc proszę bardzo. Oto i on. Neon. Oh yes. I nałożę go sobie na całą powiekę górną. Teraz na ten sam pędzelek nałożę odrobinę tego groszkowego. On jest jaśniejszy, ale tak czy siak jest taki bardzo intensywny. Chciałabym troszeczkę tutaj rozetrzeć jednak, wiecie, granice cienia.
Ładnie. I na razie tą stronę zostawię i przejdę teraz do pastelowej. I żeby te makijaże były w miarę podobne, to postaram się trzymać podobnej kolorystyki, więc zacznę sobie też od tej jakby zielonej, miętowej palety. I pierwszym kolorem, który użyję, to będzie ten taki jasno-zielonkawy. I nabieram go na czysty pędzelek i tak samo ładuję na całą powiekę. I teraz wezmę odrobinkę tego cienia. Wiem, że on jest bardziej intensywny, ale nie jest neonowy. I dam go troszeczkę w zewnętrznym kąciku, tak żeby trochę coś się tutaj działo innego. Minimalnie. I kiedy to już jest skończone, znowu przerzucam się na stronę neonową. I zmieniam też paletę na tą różową i będę używać tego cienia. Biorę też płaski pędzelek i ładuję go cieniem. I here we go. Teraz robię dolną powiekę. Uuu, o Boże, wow. Uuu, okej. Jest intensywnie. Ale miało być neonowo, więc jest. Mm, mm, mm. Okej, to poszło całkiem szybko. Chyba done. I żeby zrobić coś podobnego na drugim oku, wezmę teraz paletę pastelową Lilac i o dziwo posłużę się tym kolorem, bo jest on najbardziej różowy ze wszystkich z tych pastelowych palet. Zdziwiło mnie to, ale taka jest prawda. Wezmę ten sam, ale czysty pędzelek i naładuję go kolorem i zaczynamy. Hmm, podoba mi się to połączenie. Nice. Fajne jest właśnie przydymione. Patrzcie, jakie ja fajne rzeczy z wami odkrywam. Mm-hmm. Całkiem ładnie. I teraz, żeby jednak troszeczkę się błyszczało, chociaż wezmę znowu tą zieloną paletę i użyję sobie tego zielonego, błyszczącego cienia. I tutaj w końcu mogę użyć moich palców, mam krótkie paznokcie i dam sobie go trochę tutaj w wewnętrznym kąciku. Tak wiecie, żeby było bardziej neonowo. Jeszcze błyszcząco, ładnie. Shiny, glossy, nice. I podoba mi się to połączenie tego zielonego matowego z tym błyszczącym. Mm. Dobra, Aga, bez przesady. I teraz weźmy coś błyszczącego też na drugie oko. I najbardziej pastelowym z tych wszystkich tutaj błyszczących odcieni jest ten na samej górze, bo sobie przetestowałam na ręku, jak widzicie. A tutaj wszystko, wiecie, robię, żeby było jak najlepiej potrafię. Uuu, ten też jest ładny. Mm, nice. Oh yeah.
No i dobrze, teraz czas na trochę czerni na oku, więc użyję linera. I na stronę neonową wybrałam sobie taki liner z Tweetim. To jest chyba jakiejś japońskiej firmy, już nie pamiętam jakiej, ale w każdym razie opakowanie jest przeurocze, no i neonowe. Postaram się teraz nie zepsuć wszystkiego linerem. Hmm, trzymajcie za mnie kciuki. Okej. Okay. To jest niestety prawdziwe ryzyko. Rzadko mi się to zdarza, ale jednak. Okej. Chyba jest git. I teraz na drugim oku użyję też eyelinera japońskiej firmy, tym razem właśnie w pastelowym odcieniu fioletowym. Okej, chyba jest w miarę równo. Od razu powiem, że wiem, że mogłam użyć eyelinerów kolorowych, ale tak jak mówiłam, chciałabym, żeby ten makijaż wyglądał dobrze, więc moim zdaniem, jeżeli bym użyła właśnie jeszcze dodatkowo linerów takich neonowych i pastelowych, to potem nie wyglądałoby to za dobrze, więc poszłam w czarny. Jeszcze teraz tylko szybko przykleję rzęsy od Anastazji, to jest model Fashion. I teraz, kiedy rzęsy mam przyklejone, czas wytuszować je tuszem. I teraz tak, na górne rzęsy będę używać normalnej czarnej maskary, żeby mi się ładnie połączyła ze sztucznymi rzęsami, a dolne zrobię kolorową. Na stronę neonową wybrałam sobie normalny tusz, bo nie miałam żadnego w neonowym kolorze, więc jest po prostu zwykły czarny. W sensie chodzi mi nawet o opakowanie, nie miałam nawet żadnego neonowego opakowania, więc słabo. Górne sobie tutaj łączę, bo były zielone jeszcze przed chwilą od tego cienia. I na stronę pastelową wybrałam tusz od Anastazji, dlatego że ma taką piękną rose gold końcówkę pastelową, która po prostu, no nie mogłam się oprzeć. Piękna. I tutaj tak samo pokryję górne. I na neonowej stronie dolne rzęsy pokryję tuszem od N Y Xa Worth the Hype i to jest fioletowy tusz. O. A stronę pastelową pomaluję też tuszem od N Y Xa, tylko tym razem takim pięknym, brzoskwiniowo-różowym. On jest naprawdę ładny, taki właśnie pastelowy, delikatny.
I zobaczcie w ogóle, jak przepięknie mi się połączył z tym cieniem na dole. No nie planowałam tego aż tak ładnie, ale jestem się dumna. No to teraz zostały mi już tylko rozświetlacze i usta, więc lecimy z rozświetlaczem. Na stronę neonową wybrałam bardzo intensywne rozświetlacze od Anastazji. Takie przepiękne. I żeby dopełnić neonowości, połączę ze sobą te dwa kolory. Ten i ten. Będzie grubo, powiem tak. Uwaga, trochę tego, trochę tego. Oh yeah. Mhm. Tak. Jest kolor? Jest. Teraz wezmę trochę na palec, żeby dać sobie tak dokładnie, precyzyjnie tylko na pół nosa i na pół ust. Wow, okej. Dużo dobrego widzę. Ludzie, którzy nie lubią błysku i mocnych kolorów, mogą mieć w tym filmie zawał, bo nawet dla mnie to jest intensywne, w sensie serio, ilość kolorów, w zasadzie taka, taka moc kolorów bardziej i błysk to jest hit na tej stronie. Ale wiecie, wszystko jest kwestią gustu. Może ktoś lubi. I jeszcze wezmę taki mały, precyzyjny pędzelek, trochę tego rozświetlacza i dam go tak odrobinę pod łuk brwiowy, żeby coś trochę się zadziało tutaj. O. Mhm. Wow! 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 Okej, więc teraz czas na stronę pastelową. I tutaj też mam paletę od Anastazji, tyle że jest to zdecydowanie inna paleta ze zdecydowanie innymi kolorami. I tutaj posłużę się tego odcienia Kitty Cat. To jest taki bardzo ładnie pastelowo-różowy, delikatny. Wezmę sobie taki pędzelek, ten odcień i hopsa na twarz. Mm. Trochę na nos i łuk brwiowy. I teraz tak samo dodam go odrobinkę pod łuk brwiowy, ten najwyższy punkt i rozetrę. O, nice! Ładnie. Więc teraz usta. I na stronie neonowej będzie naprawdę neonowo. Wybrałam sobie dwa produkty, którymi pomaluję usta. Jeden to jest taka dosyć intensywnie neonowa pomadka od Anastazji, a żeby tego było jeszcze mało, to mam taki top na to, żeby było jeszcze bardziej intensywnie. Więc zacznę oczywiście od pomadki. Jest to kolor Red Coral. I będzie pięknie pasowało do tego cienia na dolnej powiece.
Bardzo intensywne, ale to jeszcze nie koniec. Dlatego, że teraz pokryję to Cosmic Metals z N Y Xa w kolorze Fuchsia Fusion. Szykujcie się na to, bo to będzie hit. Mm. Mhm. Mhm. Wow. Dużo dobrego, dużo dobrego. Okej. Jest neonowo, no musicie przyznać, jest neonowo. I teraz na stronie pastelowej użyję sobie tego super uroczego, w ogóle w mega pięknym pastelowym opakowaniu też, błyszczyka od Too Faced i to się nazywa Sweet Peach i to jest kolor Pure Peach. Przepiękne są te ich opakowania. Uuu. To jest właśnie taki piękny, pastelowo-różowy błyszczyk. A więc tak wygląda gotowy makijaż neony versus pastele i przyszedł czas na Waszą ocenę stron. Więc uwaga, uwaga, zasłonię teraz stronę pastelową, żebyście mogli zobaczyć dokładnie, jak wygląda strona neonowa. Przyjrzyjcie się pięknie. Oceńcie, co myślicie. Tak wygląda strona neonowa. I teraz strona pastelowa. Jak zwykle w takich odcinkach czekam na Waszą opinię, która strona wygrywa, dlatego że nie może być remis, musi wygrać któraś ze stron, więc czy pastel, czy neon? Czekam na Wasze opinie w komentarzach, a tymczasem widzimy się na tym kanale w następny piątek, a na kanale vlog w następną środę, więc do zobaczenia tam. A jeżeli jeszcze ciekawią Was kolejne filmy na YouTube i chcecie zostać dłużej, to tutaj możecie sobie kliknąć w jeden z tych dwóch filmów, a subskrybować mnie możecie tutaj na górze, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, do czego bardzo zachęcam. Więc dziękuję pięknie i do zobaczenia. Pa, pa!